Trudno ci będzie tutaj o robotę, Wiedźminie.
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Sebix i witam was w kolejnym odcinku z Wiedźmin 3 Dziki Gon. Przed nami kolejne wyzwania. Jeśli chodzi o obóz Nilfgaardczyków Velen, to tutaj chyba raczej wszystkie misje mamy ogarnięte. Interesuje mnie jeszcze tylko ta lokalizacja, zanim ruszymy dalej przed siebie, ponieważ być może gdzieś tu jeszcze jakieś mogą być ciekawostki związane, ale tak sobie sprawdzając, no właśnie, tutaj mamy multum ciekawostek, które możemy sobie odkryć. Bardzo dużo tych ciekawostek przede wszystkim jest. Nieodkryte miejsca, 83 nieodkryte miejsca. Tak to na tą chwilę wygląda, więc uderzymy do pierwszego z nich. Tutaj, gdzie mamy znacznik ustawiony, tam się będziemy kierować. Tu jest płotka, dobra, 200 stóp do tego znacznika, a więc tam się przejedziemy. No i w drugiej kolejności będziemy musieli wrócić z powrotem na bagna, gdzie w poprzednim odcinku mieliśmy okazję być. Mglaki, kurde.
Zdychaj.
O kurde. Ten mglak stracił głowę. To jeszcze nie koniec. Kurde, się mnożą tutaj. Kurczę. Okej, na te mglaki to musimy jednak uważać. Kolejny. Gdzie on jest?
Kończmy to.
Co my tu mamy? Wow. Nie wiem, czy to jest aktualnie <laughs> dla nas to, co tu widzimy. Nie mam pojęcia, czym to jest.
No, ale to jakiś kurde błotny, kurde błotno-skalny potwór. Nie wiem, czy z nim walczyć, czy nie walczyć. Co my tu mamy? Żywiołak ziemi. Poziom 24. Okej.
Niedobrze.
Okej, walczymy z żywiołakiem ziemi. Myślałem, że to będzie trudniejszy przeciwnik. No dobrze. Czy my tutaj coś jeszcze ciekawego możemy odnaleźć? Na pewno ta skrzynia. Jakiś miecz, rękawice. Na pewno to się nam tutaj przyda. Runy. Bełty, miecz. Czy coś jeszcze? Raczej tutaj mamy wszystko, co mogło nam się przydać. Okej, a więc jedno z nieodkrytych miejsc, jakim tutaj było, to był żywiołak ziemi. No i cóż, udało nam się odkryć to nieodkryte miejsce, a zatem to może mieć coś wspólnego nawet z Ciri, wam powiem, tak szczerze powiem. Mamy tutaj tak jakby jaskółkę narysowaną na tym. Tu nie wiem, co to będzie. Też nie mam pojęcia, co to jest za znak. Tu gołąb, coś w tym stylu, a tu koń. Kurczę, nie wiem właśnie, czy to coś nie będzie związanego z Ciri. Jest tylko jeden sposób, by się przekonać, dotrzeć do dalszych etapów naszej rozgrywki. A póki co żywiołak ziemi został pokonany, więc możemy w tym momencie ten odcineczek sobie zakończyć i ruszać do kolejnego punktu.